Na tym cmentarzu spoczywa 1572 żołnierzy Armii Radzieckiej. Zobaczcie liczba. 1572 żołnierzy Armii Radzieckiej poległych na ziemi sokólskiej w walce z okupantem hitlerowskim. Czyli cóż, tu ziemia sokólska była okupowana przez hitlerowskiego okupanta, przez hitlerowców, Niemców w latach 1941-1944. Nie wiem, czy uda mi się. Tu jest zamknięta jest brama. Nie, otwarte już. O, nawet nie wiedziałam, bo kiedyś było zamknięte. Teraz patrzcie, otworzyli. Ha. Spis pochowanych żołnierzy. A tu po rosyjsku pisze. O, można wejść, zobaczyć. Kiedyś jeszcze, czekajcie, kiedy to ja byłam? Niedawno nawet. To nie mogłam wejść, bo brama były pozamykane. Nie wiem, wydawało mi się, że było zamknięte. Raczej to widziałam. Teraz patrzę otwarte, no. Kto wiecie, ktoś, kto opiekuje się cmentarzami, no to raz zamknie, raz otworzy. Żołnierzom Armii Radzieckiej poległym na ziemi sokólskiej w walce z najeźdźcą hitlerowskim w II wojnie światowej. Tam sierp i młot na samej górze. No. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Tu czerwone gwiazdki. No teraz, czy ci żołnierze byli katolikami ochrzczeni? Czy oni byli prawosławni? Czy w ogóle wierzący? Czy jacy, jakkolwiek chrześcijanie, o tu jest krzyż, ale prawosławny. A to co na nim pisze? Kiedyś już robiłam wam ten film, ale chyba tylko jakoś nie z takiej perspektywy. Tu jest, na dole jest korona. Pan Jezus z głową w koronie. Krzyż upamiętniający żołnierzy Armii Radzieckiej, którzy oddali swoje życie w walce z okupantami hitlerowskimi na ziemi sokólskiej. Ufundowany 10 maj 2008 rok. Tu później pisze po rosyjsku. No dobrze, no to taki film pokazać historię, jaka się działa na ziemi polskiej. O tutaj, no tu skuta brama z łańcuchem, a tutaj, ale tutaj było A może, słuchajcie, a może to tak było? I ja tylko nie mogłam, tylko tak mi się wydawało, że to było zamknięte. No dobra, to tak zostawię, tak jak zastałam, tak zostawię. No to trochę liści tutaj, brudno. Nie wiem, czy tu ktoś o to dba. Znaczy może i dba, no nie wiem, nie wnikam. Może raz na jakiś czas przychodzi i dba, tam takie rondo jest. No dobrze, słuchajcie, cóż. Zakończ film. Dobra, ja już idę w swoją stronę. No, więcej nic nie będę mówić. Ale taka historia, że był napad, tak? Na Polskę, ale zobaczcie, dziwna rzecz. Na polskiej ziemi sokólskiej, na Armię Radziecką, na żołnierzy Armii Radzieckiej napadli hitlerowcy. O, to jest dopiero historia, widzisz? Widzicie? Tam jest cmentarz prawosławny. No to jest historia. <laughs> No proszę bardzo. A dobra, więcej nic nie powiem, słuchajcie, się już może tam ględzić, to nie wypada.